Wow, Sinatra. Sinatra.
Kurwa!
Good job, Green, good
Kurwa!
Róbcie soty!
Mają pieniądze?
Mogą, mogą mieć.
Nie, nie mają. Znaczy, no, dwóch może mieć. Może być under? Gala jest. Gala agresywny.
Uuu.
Nice.
Na środku, do prawej teraz.
A mu wypierdolił ty.
Ale dostał. Ej. Flashuję ci shorta.
Mam. Tako.
Zabijemy tego shorta?
One way w oknie chyba.
No.
Palę ladder.
Był w dżungli.
O kurwa.
Ajajaj, poniosło mnie. Short.
No i po co? No właśnie po to, mordo. Ty mi mów, że nie chcesz tam smoka, ja tam smokuję co rundę.
Outside, kurwa, przybo,
Ale kto gra w ogóle na outside, ty?
No nie mamy przyba, znaczy nie mamy outside,
No bo nie wiem, ktoś gra kurwa dwóch rampę do chuja, no ty ej.
No to kurwa powiedz, a nie ryczysz, kurwa mać! Ja pierdolę.
To czy nie będzie? Plecy, uwaga. Jest, kurwa. Widziałeś leder, ty!
On strzela.
Happy leder.
Widziałeś to, Łukasz?
A cię zaskoczył.
Łukasz.
Pogój daj mi A W P.
Ej, spirta.
Zamknij pysk. Pałacu. Patrzę,
Jest, standard stoi.
Patrzę, patrzę dżunglę.
Nie wiem, pod schodami?
Tak.
Ty kurwa patrz.
Sztuczną szczękę wstawił. Bo zapleni.
Kurwa, niespełniony pro playerze.
Rampę grają? Nie grają, no. Chodź do B. Go B, go B, be clear. Nie graj tu z
W mainie jest kurwa skampiony, nie wierzę. Kałacha mam. Outside.
Gara, wiesz. Wiem co Ace'a robi. No.
Apsy.
Kurwa. Last banan. Wziął kałacha, chyba. Ej, co robi? Ja pier...
Ruch, rucham ci starego, rucham ci matkę, rucham ci babcię, rucham ci siostrę, rucham ci psa.
U.
I schody jeszcze jeden.
Gdzie kolega idzie? Ho!
Nie.
Plecy łapie.
Kurwa, dżungla jeszcze mi wyszła. Konektor i dżungla. Konektor był low. Po dwóch diglach i trochę z P M A to są. Schody.
Ho! Daj wola. Wola.
Rzuciłem.
Ale Rambusa.
A, Rambusa. Dawaj. Dwa?
Mhm. Raz. Dwa. Nie!
Co się stało?
No to się rzucił.
Zamknij ryj.
Subskrybujcie, klikajcie dzwonka i kciuczka w górę.
Kurwa nie.